Czy wiecie, że nasz rodak Benno Borzykowski wyprzedził swoje czasy i pod koniec dziewiętnastego wieku zajmował się zarządzaniem międzynarodowym? Zakładał firmy w różnych europejskich krajach, zanim to jeszcze było modne. Dorobił się dużej kasy i mimo to pozostał spoko gościem. Rzecz jasna był też wynalazcą, stworzył materiał o nazwie Boroid, przez co wniósł wkład w rozwój fotografiki. Benno Borzykowski urodził się prawdopodobnie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w Kłomnicach, a zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym w Belgii. Edukację zdobywał w wielu miejscach, do których można zaliczyć między innymi Częstochowską Szkołę Średnią, tkactwo i chemię w czeskiej Wyższej Szkole Technicznej. Z kolei tytuł inżyniera uzyskał na Wiedeńskim Uniwersytecie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Był wtedy kierownikiem galicyjskiej tkackiej fabryki. Zaliczył on także krótki epizod w innej wiedeńskiej fabryce prowadzonej przez Jana Szczepanika. W rezultacie po kilku latach pracy w tysiąc dziewięćset pierwszym roku otworzył on swoją firmę produkującą materiały fotograficzne fotochemii. Od tysiąc dziewięćset szóstego roku Benno swoją uwagę skupił na wytworzeniu nowego rodzaju materiału, który miałby zastąpić powszechnie używany i łatwopalny, a przez to niebezpieczny celuloid. Swoje wykształcenie, tkactwo i chemia pozwoliły mu na opracowanie w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku metody wyrobu nowego materiału – boroidu. Materiałem koniecznym do produkcji była celuloza drzewna, z kolei pod chemicznym względem materiał był octanem celulozy. Co ciekawe, z uwagi na swoją przezroczystość boroid idealnie nadawał się do produkcji między innymi klisz filmowych, a przeprowadzone w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku niezależne testy wykazały, że jest bardziej przejrzysty oraz bezpieczniejszy niż celuloid z uwagi na mniejszą łatwopalność i wysoką odporność. Benno nie poprzestał na jednej firmie i w tysiąc dziewięćset jedenastym roku założył kolejną, tym razem w Anglii, a jej nazwa pochodziła od stworzonego materiału Boroid Limited. Nowa spółka miała na celu uruchomienie produkcji filmowej kliszy w drugiej berlińskiej firmie Borzykowskiego, co udało się zrealizować. Na tym jednak nie poprzestał, gdyż udało mu się udoskonalić produkcję sztucznego jedwabiu oraz opracować metodę, metodę wyciągania z boroidu tekstylnego włókna. W efekcie był twórcą firm zajmujących się produkcją jedwabiu, między innymi w Niemczech, U S A czy też we Francji.
Co ciekawe, na sam sposób produkcji boroidu Benno nie uzyskał patentu, gdyż była to jego tajemnica, którą podzielił się podobno tylko z dwójką wspólników z Anglii. Mimo wszystko uzyskał on ponad dwadzieścia patentów na opracowaną przez siebie metodę wytwarzania, pozyskiwania włókna. Po tym jak się dorobił, Benno nie wylegiwał się na Karaibach i nie zapomniał o rodzimym rynku. Wspierał finansowo polski rozwój nauki.